Dzień dobry, Jarosław Kubisiak. Mam przyjemność na co dzień reprezentować spółkę SUPREMIS na stanowisku dyrektora wdrożeń. Szanowni Państwo, na rynku funkcjonuje taki stereotyp, zgodnie z którym system ERP to droga technologia. Technologia bardzo trudna w wdrożeniu, a co za tym idzie, bardzo kosztowna. Jako SUPREMIS od ponad 14 lat profesjonalnie zajmujemy się wdrożeniem SAP Business One. Posiadamy status złotego partnera i nasze doświadczenie wynikające z tych lat realizacji projektów pozwala nam stwierdzić, że dobór odpowiedniego narzędzia, jakim jest właśnie SAP Business One, jak również odpowiedniej metodyki, innowacyjnej metodyki zwinnej, czasem nazywanej również partnerską, pozwala złamać ten stereotyp. Żeby lepiej zobrazować skalę wyzwań związanych z projektami ERP, postaram się posiłkować wymaganiami, jakie obecnie przedstawiają przyszli klienci systemów. Co do zasady, klienci systemu ERP to klienci bardzo dobrze wyedukowani, klienci, którzy wiedzą, jakie mają oczekiwania. Klienci, którzy znają funkcjonalności systemu, mają również wiedzę na temat obszarów, które będą wymagały dostosowań. Nie ma znaczenia już skala biznesu klienta, ponieważ najczęściej wdrożenia są bardzo podobne. Takie podejście klientów podyktowane jest przede wszystkim dużą zmiennością rynku, więc potrzebą bycia elastycznym. Ta potrzeba bycia elastycznym wymagana jest również od strony systemu. W związku z powyższym to w rękach partnera biznesowego, już nie tylko i wyłącznie dostawcy systemu, ale bardziej partnera, właśnie my mówiąc SUPREMIS, mam na myśli partnera, jest dobór odpowiedniego punktu przełamania między standaryzacją produktu a kustomizacjami, które spowodują, że system przez długie lata będzie mógł być rozwijany, a rozwój ten będzie rozwojem celowym producenta. Z perspektywy SUPREMIS istnieją cztery kluczowe elementy, które warunkują zarówno sukces projektu, jak również wpływają na koszta. To jest oczywiście kwestia dostępów, kwestia metodyki wdrożeniowej, kwestia samego oprogramowania jako podstawy oraz odpowiedniego partnera.
Zapewne znacie Państwo przywołany cytat Alberta Einsteina, zgodnie z którym powinniśmy się uczyć i nie postępować zawsze tak samo, żeby osiągać lepsze efekty pracy, również pracy związanej z projektami. Budując dla Państwa prezentację, postawiłem sobie jeden konkretny cel: przekonać Państwa do inwestowania w innowacje również w obszarze wdrożeń systemu SAP Business One. Jest taki stereotyp, który mówi, że zwinność w przypadku systemu ERP jest bardzo trudna, natomiast poprzez moją prezentację chcę Państwa zainspirować i pokazać, że jest to możliwe. Będę posiłkował się również w tym momencie takim przykładem innego biznesu, który wydaje się biznesem bardzo skostniałym, a jednak w ramach jego ciągłości możliwe było wdrożenie innowacji. Mówię tutaj o biznesie firmy Rolls-Royce, gdzie jedna z linii produkcyjnych zajmuje się produkcją silników samolotowych. Ja oczywiście bardzo silnie upraszczam cały model biznesowy, natomiast ta firma podjęła decyzję o tym, że nie będzie sprzedawać produkowanych silników. Wynajmuje je na godziny, dzięki czemu zarabia krocie. Jak Państwo widzą, nawet w tak skostniałym biznesie jest przestrzeń, jest czas i miejsce na innowacje. Tym bardziej uważamy, że w obszarze wdrożeń ERP jest miejsce na zwinność, jest miejsce na partnerstwo, na zdecydowanie lepszy efekt końcowy i optymalizację kosztów. Pierwszym aspektem, który omówię Państwu w trakcie mojej prezentacji, jest to kwestia licencji. Przede wszystkim postaram się Państwu w tym momencie przekazać informację, dlaczego powinniśmy całkowicie odstąpić od podejścia do zakupu tradycyjnych licencji. Dlaczego powinniśmy skoncentrować się głównie na modelu subskrypcyjnym, na modelu cloudowym. Model subskrypcyjny to usługa. To usługa, która przekształca jednorazowy, najczęściej bardzo wysoki koszt zakupu licencji na opłatę miesięczną. Algorytm wyliczania tej opłaty jest bardzo prosty. Liczba użytkowników, typ dostępu. Jeżeli rośniemy, bardzo łatwo i bardzo szybko jesteśmy w stanie dawać kolejne dostępy, udostępniać kolejne dostępy dla naszych użytkowników. Jest to najbardziej skalowalny model biznesowy. Kwartalne aktualizacje oprogramowania to swojego typu przełom. To coś, co jest nieosiągalne w oprogramowaniu starszego typu, oferowanego w starszym modelu jeszcze na chwilę obecną na rynku. Sama chmura to oczywiście bezpieczeństwo. W dobie aktualnych czasów pracujemy zdalnie, pracujemy z różnych części świata, więc kluczowym jest dla nas to, abyśmy mogli zalogować się z dowolnego miejsca na świecie bez problemu i efektywnie wykonywać naszą pracę. Zapewniają to rozproszone data center w zasadzie na całym świecie, patrząc na chmurę SAP-ową. Żeby jeszcze lepiej odnieść się do kwestii kosztu, pozwoliłem sobie dla Państwa przygotować jeden slajd. Ten slajd bardzo jednoznacznie pokazuje kwestię kosztową związaną z modelem on-premise, czyli standardowym modelem licencyjnym. Co widzimy na tym slajdzie? To, co jest dla nas widoczne na pierwszy rzut oka, jest najczęściej niewielką ilością kosztu, wartością kosztu, który musimy ponieść w trakcie eksploatacji. Ta część niewidoczna, największa, jest najbardziej kosztowna, ponieważ jest dla nas ona niewidoczna, to nie bierzemy ją pod uwagę w trakcie doboru typu licencji. A należy pamiętać, że ten koszt koniec końcem ponosicie Państwo jako klienci. Podczas rozważań nad czynnikami sukcesu projektu wdrożeniowego na myśl przychodzi wiele aspektów, które wpływają pozytywnie na efekty realizacji projektu. Jak mawiał Albert Einstein, nie można oczekiwać innych efektów, ja rozumiem to jako lepszych efektów, jeżeli będziemy cały czas starali się pracować tak samo, jak pracowaliśmy 15 lat temu. Wszystko się zmienia, również zmieniają się systemy i metodyki. Jako Supremis wiemy, że dobór metodyki jest kluczem w przypadku realizacji projektów związanych z SAP-em Business One. Wybór metodyki nie może być przypadkowy. Musi być poprzedzony gruntowną analizą projektu. Musimy zrozumieć, jaka jest skala projektu, jaki jest zakres użytkowników, jaka skala integracji, jaka jest elastyczność klienta w zakresie zmiany projektowej, w zakresie zmiany kosztu projektowego. Dopiero analiza tych wszystkich czynników pozwala wskazać nam optymalną metodykę. Jedną z metodyk, którą najczęściej wybierają klienci w trakcie implementacji oprogramowania ERP, to metodyka waterfallowa. Metodyka waterfallowa polega na zrealizowaniu kilku dużych etapów, w trakcie których przygotowywujemy system do pracy produktywnej. Jak same słowa wskazują, podkreślę słowo dużych etapów, tym samym etapów dla Państwa bardzo kosztownych.
W trakcie realizacji takiego projektu, a ten projekt najczęściej w tej metodyce trwa od 6 do miesięcy do nawet kilku lat, bardzo wiele ustaleń może się zmienić, ponieważ bardzo duża zmienność panuje w biznesie. W związku z powyższym najczęściej bazujemy, realizując taki projekt, na nieaktualnych ustaleniach, a za te nieaktualne ustalenia ponosi koszt klient. Jak mówią raporty Gartnera, najczęściej zaledwie 1 z 4 projektów kończy się sukcesem. Pomimo tej wiedzy bardzo często ta metodyka wybierana jest do realizacji projektów ERP. Jako Supremis wiemy, że można inaczej, można zdecydowanie lepiej, można zwinnie, gdzie zmiana jest korzystnym aspektem dla realizacji projektu, ponieważ pozwala ona skutecznie przybliżyć finał prac projektowych i zoptymalizować koszt projektu. W jaki sposób pracujemy w metodykach zwinnych? Jeżeli mamy gotowy produkt, dobry produkt, w dobrej podstawie, jakim jest SAP Business One, w tak zwanych etapach, czyli sprintach, realizujemy kolejne przybliżenia końcowego produktu klienta. Użytkownik, bazując na bieżącym kontakcie, doświadczeniach z systemem, wskazuje kolejne obszary, które należy dostosować, a których finalizacja daje efekt w postaci produktu końcowego. W tym modelu, jak Państwo widzą, to klient decyduje o terminie, o budżecie i zakresie projektu. Sam model rozliczany jest najczęściej w metodyce Time and Material, co oznacza, że płacimy wyłącznie za czas osób, które realizują wskazane przez Państwa funkcjonalności. Mówiąc wprost, zapłacicie Państwo jako klienci wyłącznie za to, co jest Państwu potrzebne do zrealizowania celu, a ten cel jest bardzo osiągalny, czas jego osiągnięcia jest zdecydowanie krótszy niż w innych metodykach, które są dostępne na rynku. Jeżeli pozwolą Państwo podsumować, zarówno rozwiązanie SAP Business One, jak i metodyki zwinne, metodyki partnerskie to klucz do osiągnięcia sukcesu projektu ERP SAP Business One wraz z kluczowym aspektem, czyli optymalizacją kosztu. Bill Gates powiedział, ignorowanie złych wiadomości to taki prosty przepis na porażkę, jak również, że nie można co do zasady stać w jednym miejscu. Jak należy interpretować te słowa? Wyciągajmy wnioski z porażek z przeszłości. Tylko w ten sposób jesteśmy w stanie w przyszłości działać inaczej, lepiej i nie ponosić kosztu związanego z powtórzeniem pewnych błędów. Jeff Bezos, szef Amazona, założyciel Amazona, również wypowiedział takie zdanie, które brzmi, że jego zdaniem nie ma złego czasu na wprowadzanie innowacji.
Dla Państwa to odpowiedni moment na podjęcie decyzji o wdrożeniu SAP Business One w metodyce zwinnej, partnerskiej z firmą SUPREMIS. Zwinnie oznacza inaczej, zdecydowanie lepiej. Zapraszamy Państwa do współpracy. Bardzo dziękuję Państwu za poświęcony czas i uwagę. Mam nadzieję, że te 10 minut jest dla Państwa inspiracją i pozwoli zdecydowanie bardziej elastycznie podchodzić do metodyk zwinnych, którymi będziecie Państwo w przyszłości realizować projekty implementacji systemu SAP Business One. Tymczasem zapraszam Państwa na prezentację Darka Szewczyka, który na bazie doświadczeń naszych kluczowych użytkowników wybrał 5 funkcjonalności, które odmieniły ich biznesy. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam do zadawania pytań. Do usłyszenia.